Witam Was z serca Borów Tucholskich, gdzie marzenia zamieniam w rzeczywistość. Dzisiaj zapraszam Was na wiosenny spacer po różanej zagrodzie. Zobaczymy, jak się mają nasze różane krzaki, co się dzieje na rabatach przy domku, jak wyglądają lawendy po zimie, co słychać u pszczółek, więc będzie się działo. Dzień jest piękny, słoneczny, lekko wieje wiaterek, jest naprawdę przyjemnie. Jak na 7 kwietnia wyjątkowo pięknie i ciepło. Nasz spacer po różanej zagrodzie rozpoczniemy od przeglądu różanych krzewów. Krzewów róży pomarszczonej, rosa rugosa, bezodmianowej. Zobaczcie, jak pięknie, pięknie wystartowały tej wiosny. I tutaj z całą pewnością muszę stwierdzić, że sezon w tym roku, sezon wegetacyjny, rozpoczął się jakieś 3 tygodnie wcześniej niż zazwyczaj. W tamtym roku o tej porze zdecydowanie nie było tak rozwiniętych liści. Też duża ilość wody w tym roku sprawia, że rośliny mają po prostu łatwiejszy start z wegetacją. Róże, które tutaj Wam pokazuję, przycinałam tylko sanitarnie w tym roku. Pozostawiłam je większe, one i tak tutaj na tych moich słabych ziemiach, bo to jest ziemia szóstej klasy, bardzo sucha, piaszczysta, uboga w materię organiczną. One tutaj jednak muszą dosyć mocno walczyć, żeby przetrwać, więc nie cięłam ich z wysokości. W tym roku jedynie wycinałam suche i stare pędy. O, zobaczcie, efekty tej pracy możecie zobaczyć tutaj. Tu są całe właśnie jedna hałda, tam dalej jest kolejna. Jeszcze mi zostało, no niestety nie, <laughs> tyle jest prac tą wiosenną porą, że przycinanie, wycinanie tych suchych, starych krzewów musiałam odłożyć i dopiero do tej pracy wrócę. Ale widać, że krzewy wyglądają zdrowo i efekt tego cięcia jest fajny. Rośliny są prześwietlone. Mam nadzieję, że to przełoży się w kwitnienie. A tutaj w międzyrzędziach róży możecie zobaczyć tymianki. Tymianki, które były sadzone, które wysiewałam w tamtym roku najpierw do kuwetek, a potem przesadzałam sadzonki do ziemi.
Przyznam Wam się szczerze, że osobiście nie lubię agrowłókniny i staram się jej unikać, ale tutaj, na tym terenie, gdzie bardzo dużo mam perzu i z tym perzem naprawdę ciężko się walczy mechanicznie, bo pamiętajcie, że jesteśmy certyfikowanym gospodarstwem ekologicznym. Nie używamy żadnych herbicydów do zwalczania chwastów. Gdybym pozostawiła te rośliny bez jakiegokolwiek okrycia, no to zobaczcie, co się dzieje. Natychmiast perz tutaj wyłazi, on sobie doskonale radzi. No i tutaj o, zdarło mi trochę agrowłókninę, bo to też taka agrowłóknina zdobyczna, którą dostałam od harcerek po zakończeniu ich sezonu letniego, więc takie kawałki postarałam się wykorzystać, żeby miały drugie życie. Tutaj mi zostało jeszcze kawałek tego międzyrzędzia nieobsadzonego i też chcę zakryć to agrowłókniną i wysadzić tutaj tymianki, bo zobaczcie, jak gęsta jest to darń. Młode siewki po prostu nie poradziłyby sobie, a z drugiej strony sadzenie w taką glebę, w taką trawę nie ma sensu. Więc pewnie poproszę Waldka, żeby mi to kultywatorem przejechał, następnie przykryję agrowłókniną i w agrowłókninę wsadzę sadzonki tymianków. Tutaj nasze kurki sobie chodzą dzisiaj, chodzą sobie nie luzem, a w swojej zagródce, bo wtedy, kiedy mamy gości na naszym domku, i którzy często przyjeżdżają ze swoimi pupilami, bo zwierzęta domowe w zagrodzie są mile widziane, no to kurki nie mogą biegać sobie luzem, bo no nie wszystkie pieski są nauczone tego, żeby i na nich nie polować. A tutaj mają spokój, przestawiamy, jak widzicie, przestawiamy co jakiś czas tą ich zagródkę, żeby miały cały czas stały dostęp do świeżej trawy, jakichś ziółek i roślinek, które tutaj rosną. A pszczółki? Pszczółki, zobaczcie, jak sobie świetnie radzą. Jest piękna pogoda, więc latają, zbierają pyłek. Pewnie jakieś roślinki też dają nektar. Rozpoczął się u nich okres rozmnażania, bo pszczółki, które przeżyły zimę, już niedługo zakończą swój żywot i muszą wychować nowe pokolenie, które je zastąpią. Więc uwijają się w tej pracy bardzo mocno, żeby zdążyć wychować młode pokolenie.
Tak wygląda nasze poletko. Przejdziemy sobie teraz dalej. Zajrzymy, co słychać na wiosennej rabacie przy domku. A tak przy okazji chcę Wam powiedzieć, że bardzo dużo mamy w tym roku biedronek. Biedronki sobie przeżywają zimę w ściółce. Tutaj dużo ściółkujemy słomą, kartonami i sobie w tych miejscach bardzo dobrze przezimowują. Dzięki czemu teraz na wiosnę już pokazały się, już żerują na roślinach. I tutaj kilka słów ode mnie dla Was. Biedronki fantastycznie radzą sobie z mszycami. W zagrodzie mamy dużo biedronek, ale jest to efekt tego, że my w ogóle nie stosujemy żadnych substancji chemicznych niszczących owady, insektycydów. Dlaczego? Ja wiem, że trudno jest wytrzymać, kiedy raptem na naszych roślinach pojawia się plaga mszyc. Ale kiedy zastosujemy, pamiętajcie, że mszyce rozmnażają się, mają potencjał do rozmnażania znacznie większy niż biedronki. I w momencie, kiedy zniszczymy mszycę chemią, to tym samym zniszczymy larwy, jajka biedronek. Nie jesteśmy w stanie zabić wszystkich mszyc. Zawsze jakieś jajeczka pozostaną. I one bardzo szybko rozwiną się na nowo w kolejne pokolenia mszyc. Ale biedronki już tak łatwo się nie regenerują. Więc jest to taka walka z wiatrakami. Natomiast kiedy przetrwacie ten moment pierwszy inwazji mszyc, biedronki będą wiedziały, że mają jedzonko i wtedy one też zaczynają się gwałtownie rozmnażać. Mamy wtedy szansę na powstanie równowagi między szkodnikiem a jego naturalnym wrogiem. I ta populacja mszyc wtedy jest utrzymywana w pewnej równowadze. To tak a propos biedronek i mszyc. Ja staram się zawieszać żółte wstążeczki, bo na kilku forach słyszałam, że te właśnie żółte wstążeczki przyciągają biedronki i faktycznie, słuchajcie, przez kilka sezonów to robiłam i oczywiście nie są to badania naukowe, które by potwierdzały trafność tego stwierdzenia, ale wydaje mi się, że faktycznie tych biedronek jest więcej. A tu popatrzcie na naszą rabatkę cebulową przed Domkiem Marzeń.
Bardzo ładnie rozwijają się narcyziki, te malutkie takie botaniczne, też ślicznie kwitną, pięknie to wygląda. Co roku coś tutaj dosadzam jeszcze, żeby między jabłonką oraz wisienkami, które tutaj rosną, żeby tu taka ładna, kolorowa, wiosenna rabata powstała. A zobaczcie, już też zaczynają kwitnąć anemony. O, tutaj kolejny. Bardzo lubię te kwiatki wiosenne. Za chwilę będzie kwitła nasza jabłonka. Ma sporo już kwiatuszków. Mam nadzieję, że w tym roku będzie z niej kilka jabłuszek. No i nasza rabata powolutku zaczyna się przy samym domku, powolutku zaczyna się zapełniać. Oczywiście teraz mamy brateczki, prymulki, hiacynty. Zobaczcie, jak pięknie kocimięta odbiła po zimie. Przepięknie i za chwilę zacznie nam kwitnąć. Już pączki kwiatowe się pojawiają. O, i biedroneczka. Widzicie? Już sobie tutaj poszukuje jedzonka. Rabaty ciąg dalszy, zaczynają kwitnąć tulipany, szafirki. Jest naprawdę przyjemnie. Zapraszamy tak a propos do naszego Domku Marzeń. Jeżeli chcecie spędzić urlop w różach, to napiszcie do nas na Różana Zagroda. Wejdźcie sobie na stronę rozanazagroda.pl, bez polskich znaków oczywiście, albo do mnie aneta@rozanazagroda.pl, bez polskich znaków. A tutaj mamy nasze lawendy. Tak przeżyły zimę. Ta odmiana, którą teraz Wam pokazuję, to jest Hidcote Blue. Zobaczcie, jak ładnie. Ja ją bardzo mocno przycinałam przez pierwsze 2 lata. Nie dopuszczałam do kwitnienia i one sobie po prostu inwestowały w system korzeniowy. To, co musicie wiedzieć o lawendach, to to, że lubią lekkie, przepuszczalne ziemie. Lawenda nie będzie dobrze się czuła w glebach gliniastych i ciężkich. Jeżeli jednak marzycie, żeby w takich glebach posadzić lawendę, to musicie ją rozluźnić piaskiem.
bo inaczej korzenie po prostu będą gniły. Tutaj w tych rzędach przy lawendach mam posadzoną różę pomarszczoną, ale odmianę Hanza. Na etapie liści nie różni się niczym. Dopiero potem, jak pojawią się kwiaty, to będzie to zauważalna różnica, dlatego że odmiana Hanza ma pełne kwiaty. Tych płatków jest bardzo dużo w przeciwieństwie do odmiany czyli do zwykłej pomarszczonej róży bezodmianowej. Mam u siebie na polu również kilka odmian róż historycznych. Tutaj te, które widzicie, to jest akurat odmiana Louise Odier, która niestety u mnie tutaj niezbyt dobrze się czuje. W tym roku ją przycięłam dosyć mocno. Ona też dosyć ciężko przeżyła zimę. Jeżeli się zastanawiacie, co to są za pianki tutaj wzdłuż róż i tam dalej przy lawendach, to to jest runo owcze, które dostałam od zaprzyjaźnionego leśnika, który hoduje ekologicznie owce. Jest to świetny materiał do ściółkowania, także były te róże przykryte też dodatkowo właśnie tym runem owczym. Teraz je wykorzystam dalej do ściółkowania. Jest to materiał naturalny, który będzie się powolutku rozkładał i też zasilał rabaty materię organiczną. Jak widzicie, tutaj przy tych różach mam sporo pracy, dlatego że no, oczywiście walczę z perzem. Jest to walka nierówna i <laughs> no niestety wszystko to trzeba robić ręcznie. Ręcznie ten perz widłami wyciągam. O, to są efekty mojej przedwczorajszej pracy. Widzicie, też to wyglądało mniej więcej jak tutaj. A teraz ładnie już ten perz jest usunięty. Zostanie mi jeszcze druga strona, która jest zarośnięta i nawet nie widać tych róż spod nich. Odmiany, które tutaj uprawiam, to jest wspomniana już Louise Odier, która średnio sobie radzi, i odmiany róży stulistnej, Muscosa, Centifolia muscosa i Salet. I one świetnie sobie radzą, muszę Wam powiedzieć, że przepięknie kwitną w okresie letnim i tutaj na wjeździe mam bardzo atrakcyjną różaną rabatę. Przynajmniej tak było do tej pory, mam nadzieję, że w tym roku również tak będzie. Tak, mamy tutaj różne zwierzątka. Jest dużo właśnie jaszczurek, mamy sporo ropuch, są też zaskrońce, oczywiście mnóstwo ptaków.
I żaby, takie zielone, śliczne żaby, które sobie mieszkają w oczku i już słyszałam, że kumkają, czyli zaczynają się u nich gody. Jeżeli się zastanawiacie, co to tutaj jest, to ja ściółkuję rzędy róży kartonami i słomą. Jest to naprawdę dla mnie najlepszy sposób na poradzenie sobie z perzem i zatrzymanie, i przy okazji jest to też zatrzymanie wilgoci w glebie. A przy tym dostarczenie materii organicznej, która powolutku się rozkłada i zasila ziemię. No i jeszcze, jak widzicie, sporo pracy tutaj w tym fyrtlu z różami historycznymi mam, bo ten cały perz będę musiała wyciągnąć, wydłubać z ziemi i zasilić obornikiem. Teraz zasilam obornikiem, ale też podlewam kwasami humusowymi, które bardzo dobrze poprawiają parametry ziemi. Idziemy na zwiedzanie pola ciąg dalszy. Zobaczcie, pochwalę się naszym nowym nabytkiem. Kupiliśmy używany pojemnik do opryskiwania, do podlewania. My używamy tylko naturalnych nawozów i to będzie fantastyczny zbiornik do podlewania gnojówkami. Tutaj w beczce już się robi koncentrat gnojówki. Postanowiłam przerobić perz, który tutaj gnije już od tamtego roku, więc myślę, że też coś tam dobrego z tego perzu do wody przeszło. Oczywiście zanim będziemy podlewać, wybiorę te wszystkie łęty. Tutaj zobaczcie, między rzędami tych róży, które ciągną się tutaj aż prawie pod las, posadziłam w ubiegłym roku dwie odmiany lawendy. Ta, którą teraz widzicie, i przycinana była jesienią. Zobaczcie, że już pojawiają się nowe zielone odrosty. Bardzo ładnie przezimowała i to jest odmiana Munstead. Zobaczymy, jak w tym roku będzie sobie radzić. Mam tutaj wyżej też jeszcze jedną odmianę, odmianę Niko. Ona ma takie bardziej jakby szersze liście. Jest to hybryda odmiany wąsko- i szerokolistnej. Popatrzcie. To jest odmiana Niko. Takie liście są grube, skórzaste i zobaczcie, jak pięknie przezimowała. Praktycznie nie ma żadnych oznak, że przemarzła.
Myślę, że efekt będzie przecudny, gdy te lawendy zakwitną, a między nimi oczywiście też róża. Tutaj różane krzaczki są mniej okazałe, a to z tego względu, że sadzone były rok później niż te poprzednie. No i poza tym popatrzcie, jaka tu jest ziemia. Tu jest naprawdę bardzo słabo, jeśli chodzi o zasobność. W tym roku mamy już do podlewania zbiornik, więc będę rozrabiać kurzaka od naszych kurek. Kurek, które są hodowane zdrowo, bez żadnych antybiotyków i innych lekarstw, więc ten kurzak będzie naprawdę dobrej jakości. A tutaj poletko przygotowane pod zioła. Ja jeszcze nie wiem, co w tym roku tutaj na tym kawałeczku wysieję. Póki co wysiałam facelię. No i jeśli mowa o ziemi, no to zobaczcie, z czym my tu mamy do czynienia. Jaka to jest sucha, piaszczysta ziemia. Ale facelia sobie poradzi. Jest już wysiana, było sporo deszczu, więc w glebie jest sporo wilgoci, a zatem jest szansa, że wyrośnie coś tutaj jako przedplon. Jeszcze nie zdecydowałam, co na tym skrawku posadzimy. Być może będą to lawendy. Widzę, że dobrze się czują tutaj u nas na tych suchych ziemiach i jakoś radzą sobie w tych ciężkich warunkach. Ale być może będą to zioła, może dziurawiec. Jeszcze nie zdecydowałam. Natomiast w tej części pola od kilku lat wysiewam rumianek. Nie wiem, co będzie z tego rumianku w tym roku, bo <laughs> bardzo mi się pole zachwaściło. Wysiały mi się gwiazdnica, która tutaj głównie dominuje. Rumianku jest co kot napłakał. Nawet myślałam o tym, czy tego nie przeorać, no ale Waldek przekonał mnie, żebyśmy dali mu szansę. Zobaczymy, co z tego wyrośnie. Podlejemy teraz kurzakiem na wiosnę i może jakoś się rozwinie, może trochę tego rumianku będzie, aczkolwiek mam w planach całkowicie zrezygnowanie z uprawy rumianku, bo powiem Wam szczerze, jest to bardzo ciężka praca, jeśli chodzi o zbiór, bo zbiór jest ręczny i no, mało opłacalna, bardzo dużo godzin mi zajmuje zebranie surowca, wysuszenie go, spakowanie i no po prostu jak to sobie przeliczę na koszt później surowca, to naprawdę zarabiam połowę tego, co najniższa krajowa, więc nie wiem, czy dalej <laughs> będę chciała się zajmować rumiankiem. Natomiast na tym poletku planujemy wysiać w tym roku melisę. Melisę sobie najpierw wysieję do kuwet, do multiplatów, a potem będę przesadzała tutaj w rzędach tą melisę. Melisa o tyle jest wdzięczniejszym zielem, że jest wieloletnią, jest byliną. Do tego, więc jak raz już ją wysiejemy, to ona po prostu będzie plonować co roku. No i zbiór jest prostszy, bo ścina się całe ziele. Taki oto klimat mamy w Różanej Zagrodzie. O, zobaczcie, jak pszczółki się uwijają przy tutaj kwitnącej dzikiej śliwce. Zobaczcie, jak pięknie. Mogę tak stać i patrzeć godzinami. Obserwować pracę pszczół i innych owadów. Jak kwitnie facelia albo gryka, którą wysiewamy również jako pożytek dla naszych pszczółek, to tam aż huczy. Jest naprawdę cudnie. Zapraszamy do nas, do Różanej Zagrody. Jeżeli chcielibyście spędzić urlop w naszym Domku Marzeń, to napiszcie na mój adres e-mail aneta@rozanazagroda.pl. E-mail i adres strony zamieszczę w opisie. I oczywiście proszę Was o lajki i zasubskrybowanie kanału, w którym dzielę się tym, jak marzenia zamieniam konsekwentnie w rzeczywistość i jak ugór zamieniam w kwitnący raj. Mówiła do Was Aneta z Różanej Zagrody. Pa, pa!